Cześć, witajcie w nowym vlogu, witajcie w mojej kuchni. Tutaj za mną jest bałagan. Zaraz Wam powiem dlaczego. E, dzisiaj ciepło, a ja jeszcze postanowiłam sobie dogrzać pomieszczenie, czyli włączyłam piekarnik. Ale to dlatego, że piekę ciasto, e, mamy spotkanie umówione ze znajomymi i tak jak wiecie, ja zawsze lubię coś tam upichcić. E, dzisiaj e, nowy przepis, którego jeszcze nie robiłam. Także piekarnik działa, ale działa też przy okazji klima, bo to jest ten weekend z upałami, bardzo wysoka temperatura. Ja Wam powiem, średnio lubię takie, taką pogodę. To znaczy ja lubię, jak jest ciepło, ale dla mnie maks dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza to jest właśnie to. Natomiast jak potem już jest cieplej, robi się duszno, no wiecie, to wszystko tutaj, te betony nagrzane, oddają to ciepło i jest dosyć nieprzyjemnie i ja się źle czuję w takiej pogodzie. Powiem Wam, pokażę Wam, co teraz robię. Oczywiście w kuchni jest bajzel. Jak to w kuchni, kiedy się coś robi. W zlewie sterta naczyń, którą muszę zaraz pochować. Tutaj właśnie białka z kokosem, które trafiły na sernik. Sernik na kruchym spodzie, do tego jeszcze brzoskwinie, na górze właśnie ta piana z białek z kokosem i posypka. Także to wędruje teraz do piekarnika nagrzanego aż do stu osiemdziesięciu stopni w tej temperaturze. No ale dobra, sześćdziesiąt minut, potem dwie godziny się studzi jeszcze w piekarniku. No i dopiero y, przy otwartym piekarniku, no i dopiero wtedy wyciągamy. O, chyba się nagrzało. Dobra, to jedziemy z nim. O, uuu, ciężki. No wiecie, tutaj jest kilo sera, jakby nie było. Dobra. No i sześćdziesiąt minut. Proszę. Ciekawe, czy się uda. Czekajcie, jest. Proszę, co się tutaj kryje? Pokazywałam Wam, że robię ciasto.
A wiesz, że nawet nie jadłem tego ciasta jeszcze?
No to problem, bo ja jadłam sernik z brzoskwinią, z taką kokosową kru-, posz-, no, posypką, kruszonką.
Posypką? A to kokosową ja muszę to spróbować koniecznie.
Ale tutaj jest ukrojony kawałeczek. Wprawdzie on już stoi od wczoraj, ale jest bardzo...
Da się go zjeść?
Ej, ta zniewaga.
Ale Michaśka upiekła bardzo dobre ciasto.
Tak?
W lodówce jest chyba.
Jakie to jest ciasto?
E, czekoladowe, ty kiedyś też je robiłaś, nie gotujemy.
Ja jadłem wczoraj.
Aha!
Słuchajcie, jadłem i rewelacyjne, ale serniczka nie jadłem i spróbuję. Ale to jest właśnie, czy to jest ser, wiesz, z kostki, czy z takiego wiaderka?
Mm. Tak, z kostki. To nie jest wiaderkowy ser. Zresztą to się da wyczuć.
Mm. No.
Bo jest...
Ja nie lubię słuchać tego sera z tych wiaderek. To taka rzepietucha jest, a nie ser.
Szkoda, a wiecie co? Marek narzeka na klimę. Bo powiedział, że Ta klima na ścian, na ścianie? Na ścienna?
No bo tu jest nisko.
To jest do niczego. On by już w życiu takiej klimy sobie nie zamontował.
No ale nie aż tak, nie aż taki to.
No ale było, było.
Nie, bo wiecie co, ja w ogóle myślałem, że ona będzie wyżej docelowo, nie? No ale panowie stwierdzili, że tam musi być przestrzeń, żeby to zaciągało powietrze, bo z góry.
No dobra, ale o ile wyżej by była jakby nawet.
No, wiesz co, nawet mogłaby być tyle od sufitu.
No.
Słuchajcie, jak wiele razy byliśmy gdzieś w hotelu, to tam klimatyzacja jak była taka nasienna, to była nawet tyle od sufitu, nie?
No i co ci to da?
Ale podobno tak nie może być montowana, dobra. I jest tak, i najgorsze jest to, że to powietrze tak dziwnie mi leci jakby na plecy gdzieś tam. Ono niby jest tam skierowane w kierunku okna, widzicie jak te firanki się ruszają.
No, rusza się coś. <laughs> Moja ręka też.
Ale ja mam takie wrażenie, że mi tu gdzieś tak zawiewa, no to już wiecie.
A króliki nie zawiewa?
No królikom niby nie wieje, bo ja już się kładłem, wiecie, nawet bez koszulki na podłodze, czy mi gdzieś tam gdzie wiało. No niby nie wieje, był test.
Mm, był test. Mhm.
Bo jakby wiało, to już w ogóle ja bym jej nie załączył. Bo króliki, wiecie, nie mogą mieć taki ten.
Mm.
Jak George idzie do sypialni, od razu klimatyzacja wyłączana.
Ale o, ja wam powiem, korzystamy z klimatyzacji, no bo jest ciepło i nawet jest przyjemnie.
Znaczy jest to przyjemne, wygodne. Ja już temperaturę zwiększyłem do dwudziestu pięciu, bo żeby nie było, wiecie, takiej różnicy temperatur, bo tam nie wiem ile jest, trzydzieści?
No ja na balkonie, yy, no czekaj, zobaczymy, nie?
Sprawdzałaś?
Bo ja na balkonie akurat przebywam i jest dzisiaj akurat spoko.
Jak się tam? No, popatrzcie, trzydzieści pięć, a w domu dwadzieścia pięć.
Uuu, czekajcie, bo to chyba uuu trzydzieści, a w domu.
Nie, trzydzieści, co ja powiedziałem, trzydzieści pięć? A w domu dwadzieścia pięć.
Chociaż na dworze, jak tam widać, nie wiem czy to widać, to dosyć wietrznie jest i...
Ale wczoraj mam wrażenie, że było cieplej. Ale może mi tylko takie wrażenie.
Tak? Cieplej. A my wracamy tutaj, bo był konkurs plakatowy.
Daj, może ty się pokażesz w końcu?
Ja, <laughs> no, ja się często pokazuję.
O.
Wiecie, był konkurs plakatowy, no i okazało się, znaczy okazało się, no tak, wyniki były takie i są, że z tych plakatów, tam był szympans, ala goryl, nie wiem co, małpa i Coca-Cola.
O.
Najbardziej wam się spodobała Coca-Cola, no i takie opcje, że ona by tu pasowała. Yy, dalej, były sugestie, że raczej może yy, fajniej by wyglądał plakat w wersji poziomej.
No też fajnie wygląda.
Yy, trzecia sprawa, były też propozycje yy, zamontowania półek i na przykład jakichś yy, takich, wiecie, yy, ziół yy, typu zioła, albo zamontowanie półek i wystawienie kubków i tak dalej.
Co, kwiatki? Aha.
No my akurat, yy, moja opinia jest taka, że ja nie za bardzo lubię takie wystawki. No ale na pewno by to ożywiło tę ścianę, bo ona rzeczywiście jest taka bardzo neutralna.
Mm. Słuchajcie, tego może tak... Ja powiem tak, jak tu się stoi i się patrzy, to jest okej, ale w kamerze to wygląda w ogóle zupełnie inaczej. Takie smutne to jest.
Mm, bardzo.
Jeszcze ten czarny, który tu dominuje.
Także, ale powiem wam tak.
Że na razie w tym kierunku nic się nie podzieje, bo musimy to jakby przetrawić. Tak samo jak ja już myślę i myślę o lustrze w łazience. I, i znowu potwierdza się coś takiego, że jak coś jest na, na chwilę, to potem się okazuje, że to jest na u, u, u.
Na lata.
Ale bez lustra w łazience myślę, że nie da się dłużej.
Ale lusterko jest.
Lusterko jest. Yy, najczęściej korzystam z tego lusterka, które jest w szafce zamontowane przez Marka, tam przyklejone na front, na tym od wewnątrz. I e, lustra jak nie było, tak nie ma. I właściwie powiem wam, że temat po prostu uciął się.
Nie. Słuchajcie, ja powiem tak. Po wakacjach, bo teraz wiadomo, są wydatki związane z wakacjami. Po wakacjach wrócimy do tematu lustra. Coś trzeba zrobić konkretnie tu i teraz, tak żeby na święta Bożego <laughs> Narodzenia lustro było.
Mm, aha, no to trzymamy cię, Marek, za słowo.
Nie no. Wcześniej, ja myślę, że dużo wcześniej. Może nawet na urodziny Michasi, chociaż nie wiem. A jeszcze słuchajcie, wracając do tej ściany, to ja w ogóle, jeżeli chodzi o plakat, to wyszedłem, takiego, wyszedłem z takiego założenia, żeby nie robić żadnych dziur w tej ścianie, w tym tynku, żeby go nie niszczyć, tylko po prostu w suficie, na takich stalowych, cieniutkich linkach powiesić ten plakat, żeby on tak minimalnie odstawał od ściany, ale nie wiem.
Mhm. Tak myślisz?
Taka jest moja koncepcja, no.
Yy...
On trochę będzie taki, wiesz,
No on nie może być chyba taki, wiesz, dobijający.
latający.
Mm, chociaż może robić taki efekt trzy D wtedy.
Bo wiesz, bo jak go powiesisz na ścianie, to raz, że musisz wywiercić dziury, zniszczysz już tynk, to raz, dwa, dookoła się zrobi kurz i będzie już różnica koloru, a jak on będzie odstawał od ściany, to mu się nic nie stanie.
Ale to wiesz co, teraz się pojawiło więcej minusów niż plusów za tym.
Czemu?
Dobra, przemyślimy to jeszcze.
A z czym minusy?
No, że się będzie kurzyło, że będzie plama, że dziury w suficie, że dziury w tym.
No tak, a jak masz obrazki, to to... Nie, słuchajcie, dziury w suficie to nie jest problem, bo sufit jest karton, gips biały, więc to wystarczy potem trochę, wiecie, takiego gipsu, cyk, cyk, zamalować, śladu nie ma. Uwierzcie mi, to działa na sto procent.
Mm. Dobra, a jeszcze pisaliście, bo ostatnio robiłam obiad, takie te okrągłe kotlety i faktycznie ja nie spodziewałam się tego, że ludzie będą to w takiej, że tak powiem, powszechnie znali i rzeczywiście okazuje się, że Martadela, ta odpowiedź, i pisaliście dużo komentarzy, no, że o, to są smaki z mojego dzieciństwa i też tak, także no.
Za. No bo kiedyś to się jadło.
Tak, także już wiemy też, kto nas ogląda, prawda? I wiekowo.
Ale słuchajcie, to ja wam powiem, ja wam powiem jeszcze coś innego. Że jak... Mm, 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 patrzcie, aż mi przycięło.
Mm.
Jak Marzena mi to kazała kupić, to byłem tu w sklepach dwóch, znaczy wiecie, w mięsnych i...
Poprosiła cię, a nie kazała.
I już nie było, rozumiecie? I już nie było, czyli się sprzedała.
Ale w moim sprawdzonym sklepie była.
Ale nie, to znaczy o tym, że to jest popularne. Skoro już nie było.
A to znaczy, tak ci powiedziała pani ekspedientka, już?
Wiesz o Tak, że już nie ma.
A, możliwe. No bo ja wam powiem dosyć tanio i to jest dosyć smaczne, nie? A a propos, a a propos obiadów, jeszcze też widzowie pisali Yy, takie komentarze, że chętnie by zobaczyli, bo to ty wziąłeś ten pomysł, obiad za pięć do dziesięciu złotych.
Znaczy jest to jakie jest, ale dobre. Obiad za...
No nie wiem, pięć złotych to już jest teraz taki hardcore, że to chyba byłby tylko, nie wiem co, mizeria.
A ja już wymyśliłem taki... Nie, ja już wymyśliłem tak, tak, taki obiad.
<laughs> Tak?
Mhm.
Także jeżeli masz takie, Marek, pomysły, to oczywiście my zapodamy tutaj na tym, na, na naszym kanale, może na TikToku, może na shortach gotujemy.
No, pewnie. Słuchajcie, ja w ogóle mam taki pomysł, tylko że wiecie, to jest obiad za pięć złotych na osobę, ale wiadomo, że musicie wydać zawsze więcej, no bo na przykład jak kupujesz, nie wiem, jakiś, o, koperek, nie?
Tak, Pęczek, no.
No to pęczek kupujesz, to płacisz już dwa złote z czymś, ale do obiadu zużyjesz na przykład tylko jedną gałązkę. No więc trzeba to jakoś potem proporcjonalnie rozdzielić.
Także tak będzie. My dzisiaj czekamy na gości, stąd też pojawiło się ciasto, a powiem wam, że ostatni tydzień przed wakacjami.
Tak, ostatni poniedziałek jutro będzie.
Jutro ostatni, ale w ogóle ostatnie wszystko. I wtorek ostatni, i środa ostatnia. A...
No piątek już ostatni był. A wiesz czemu?
Nie, osta...
Ale teraz zakończenie roku, no to... Ale jako szkolny to w tamtym tygodniu.
Zakończenie roku jest w piątek.
Ale czemu teraz był ostatni tydzień?
Jaki tydzień?
Jaki tydzień? Czemu teraz był ostatni piątek? Bo ostatni piątek, kiedy była normalnie nauka w szkole. A kolejny piątek to już jest po prostu tylko rozdanie świadectw, czyli taka, wiecie, formalność, o.
No ale wiesz, fizycznie musisz iść do tej szkoły, prawda?
No ale już nie idziesz, wiesz, z plecakiem.
Aczkolwiek powiem wam, że niektórzy już wyjechali na wakacje z rodzicami.
Dużo, a zawsze tak było.
I to z komentarzy też wynika na kanale Michasi, także no na pewno to też wynika z tego, że trochę jest mniej tłoczno i troszeczkę też może taniej.
Znaczy ja myślę, że dużo taniej teraz jeszcze jest, bo nie ma tak zwanego gorącego sezonu, chociaż i tak ceny są podniesione, bo wiesz, były te wszystkie weekendy takie, no, przedłużone. O.
Przedłużone. A powiem wam, że ten tydzień jest ostatnim tygodniem przed wakacjami i on w sumie jest taki, no bo dużo jest zadań, dużo planów, dużo rzeczy do zrobienia, ale zakończenie tego tygodnia to będzie po prostu rewelacyjne, emocjonujące.
Czemu?
Będą same po prostu fajne wydarzenia. Zakończenie roku piątek, czyli świadectwo, a potem i w tym samym dniu moje urodziny. Chociaż ja zapraszam rodzinkę na sobotę.
A dzień wcześniej?
A dzień wcześniej, no to są właśnie te moje urodziny, także ja w ogóle się cieszę.
Jakie? Dzień wcześniej przed zakończeniem roku szkolnego.
Nie, w dzień za...
Dzień Ojca.
A, no Dzień Ojca to tak.
Ale cię zatkała, nie? Michaśka.
<laughs> Nie, Dzień Ojca to pamiętam, ale tak jakoś...
Mm. Nie pamięta, bo się czerwona robi.
Nie jestem, nie, to czerwono.
Ale co jeszcze ciekawego po drodze?
No po drodze to, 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 to.
<laughs> No, czyli wiecie, startujemy w czwartek Dniem Ojca, jakby ktoś zapomniał. Potem mamy w piątek zakończenie roku szkolnego urodziny Marzeny.
Zakończenie. No w sobotę mamy spotkanko rodzinne.
Ale, ale słuchajcie, Marzena jeszcze coś zapomniała. I na całe szczęście to ty zapomniałaś.
Co?
No i teraz konkurs. Proszę, co zapomniała mama?
Ale że w tym tygodniu będzie.
Jeszcze, no już tak jak, nie no, w tym już nie, w takiej, takiej ciągłości, no.
Ale ten co będzie czy następnym?
No w następnym. Ty wiesz co? Ale nie mów jeszcze, no. Co będzie?
Ale w następnym już wakacyjnym.
No.
Co ważnego w wakacyjnym tygodniu jeszcze będzie?
W pierwszym wakacyjnym tygodniu Marek, on wkręca mnie.
No? No co jest? Wiesz co? A ty jeszcze nie mów. Ty nie wiesz co jest? Naprawdę?
Mhm.
A właściwie ja przed kamerą.
No nie wiem, z królikami do weterynarza.
Ja. Ty to myślałaś?
A co?
Słuchajcie, jak to jest? Po raz pierwszy Marzena zapomniała. Uwaga, ja ją tak muszę pokazać.
A ja wiem!
Rocznica ślubu! Zapomniała o rocznicy ślubu.
Ha, ha, ale bo wiesz dlaczego? Wiecie dlaczego? Bo my tak naprawdę jakby nie kultywujemy tych rocznic ślubu.
Nie, a raz, słuchajcie, ja zapomniałem i był schiz.
Nie, ja nigdy nie mam schizów.
Nie?
Nie.
Marzena, słuchajcie, chciała...
A to która to jest rocznica będzie, jak taki mądry?
Dwunasta. Nie, trzynasta. <laughs>
Dobra.
Trzynasta rocznica ślubu?
Nie wiem. dwa tysiące dziewięć.
No, no bo Michasia ma dwanaście lat w tym roku.
dwa tysiące dziewięć to umiesz liczyć, Marek?
Trzynasta.
Matko, tyle się męczyć. Dobra, nieważne, ale teraz zagięcie było.
Ja w życiu bym nie przypuszczał, że TikTok z materiałem o cebulce prażonej będzie tak popularny. Ponad osiemset osiemdziesiąt osiem tysięcy wyświetleń, można powiedzieć w jeden dzień, dwadzieścia cztery godziny, bo wczoraj dodany. I naprawdę fajny sposób, fajny przepis, jak szybko zrobić taką cebulkę. I ja się przyznam, że ja nawet nie wiedziałem, że taką cebulkę można zrobić takim sposobem. To Marzena zawsze robiła.
Hmm.
I ja myślałem, że to jest kupne, wiecie? Chociaż kupne też jest.
Ja robiłam, no właśnie. No tak, kupne jest i nawet, wiesz, w tym sklepie meblowym można kupić.
I w tym sklepie meblowym, i normalnie w sklepie można kupić.
<laughs> Bo tak na TikToku gadał.
Tylko ja, mam, ja wam powiem, że mam wrażenie, że ta cebulka, o tutaj jeszcze widzicie jakąś prze-, przebitkę, to jest tak naprawdę, wiadomo, że to jest też niezdrowe, no bo wiecie,
No to jest smażone na oleju, nie głębokim tłuszczu.
jest kwestia potem takiej, że jest olej, takie rzeczy, ale, ta, ale, ale nie ma żadnej chemii, nie?
Ale odsączamy ją.
A takie, co kupujecie na sto procent będzie jakaś chemia, bo ta cebula nawet jak poleży dłużej, nie? Ona się robi taka miękka, nie?
Mm, dlatego robimy im no po prostu tyle, żeby było na jakieś dwa, trzy razy i
Ale wiecie, w zamknięciu. Także napiszcie w komentarzu, czy wy też robiliście kiedyś cebulkę prażoną. I to można zastosować do wszystkiego, do hot dogów, do hamburgerów, do jedzenia jakiegoś dań, nie wiem.
tak jak mówiłam, do sałatek. Mhm.
A ja słuchajcie, jem ten sernik i o dziwo, nie pierwszy.
Ej, ty już kolejny kawałek zjadłeś. Drugi, bo tu były dwa kawałki na tym talerzyku.
Ja nie jadłem drugiego. To nie wiem, ale powiem wam w każdym razie, w ogóle nie jest słodki.
Chyba, że odłożyłeś.
Naprawdę się zaskoczyłem, że jest taki, jak się to mówi?
Wytrawny.
Wytrawny, o. Bardzo dobry.
No, a właśnie mnie się wydawało, że on jest za mało słodki. Ale być może, że tutaj też to ratują brzoskwinie, bo to są brzoskwinie w syropie i one może jak je przegry...
Ale ja ich nawet nie czuję.
Mhm, no właśnie. No to, ale jak ci smakuje, to najważniejsze. Michasia, rozłóż talerzyki.
Dobrze.
No i...
I pani kierownik, widzę, ten...
Czek. Nie, każdy pracuje. Marek robi lemoniadę.
Wydaje polecenia.
Jest ciepło, więc lemoniada jak ta lala.
Ale powiem wam, że kupiłem w Biedronce cytryny. Ja wam pokażę. Niby bio, niby fajne, ale... Mm. Tylko takie były, bardzo grube.
No, grubą skórę mają, to już widzę o, z daleka.
Mm. Ale nie było innych, musiałem takie kupić. Zawsze kupuję w Kauflandzie takie, wiecie, fajna, cieniutka skórka. One są takie lekko pomarańczowe, naprawdę dobre. Te, nie wiem jak to wyjdzie, czy nie będzie gorzkie. Ale no cóż, dostałem zadanie zrobienia lemoniady, więc zrobię. A słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, ponieważ często pojawiają się komentarze pod... Yy, znaczy na TikToku może tak nie, ale pod shortami. Czemu Marzena jest taka niedobra do Marka i tak krzyczy na niego. Słuchajcie, nie możecie brać wszystkiego tak dosłownie, no. Tylko tyle powiem w temacie.
To jest taka udawana drama.
Znaczy nie drama, to nie jest żadna drama, no wiecie co, my mamy taki pomysł na to, no i tyle, no. Wiecie, no każdy nagrywa jak chce, nie? Jeden się drze, drugi płacze, no.
Także na razie z siniakami nie chodzisz, <laughs> także...
Nie, nie. Jeszcze muszę balkon zrobić, te kafelki gdzieś tam przesunąć.
Aha, tak. O, jak ładnie talerzyki rozłożone. Coś słodkiego. Teraz mój talerzyk się szykuje. Powiem wam tak, to są yy, delicje domowej roboty, więc one wyglądają jak wyglądają.
To już znacie.
To znaczy yy, wyglądają po prostu, no tak.
Ale bardzo dobrze smakują. Haha.
Yy, ja wam powiem, one nie są takie jakby spod maszyny, tylko każda jest inna. No tu są nasze kuleczki popcake'i. Cakes, pop, pop cakes, także dołożyłam. No i wypełnimy tutaj tę paterę ciastem, a druga patera to będzie też coś bardzo orzeźwiającego, czyli arbuz.
Buz Arab.
No właśnie, a Marek tutaj swoją recepturę, zresztą już też widzieliście też tak, tak,
Ale na shortach nie było, słuchajcie, muszę dać.
przepis na TikToku.
Nie było na shortach.
Także robimy lemoniadę, powiem wam, w takie dni super sprawa, jeżeli chodzi o schłodzenie. O właśnie, dużo lodu.
Czy ja wiem, czy... ale patrz jak już się topi ten lód.
No tak, bo jest bardzo gorąco. Dobra, a my będziemy się z wami żegnać. Dziękujemy za oglądanie vloga. Koniecznie dajcie łapkę w górę i widzimy się w następnym vlogu. To na razie, pa! A, Marek, będziesz robił kawę mrożoną?
Oczywiście.
To poproszę jedną.